Moje wrażenie z P G A dwa tysiące dwadzieścia pięć Gothic Remake? Obczajmy.
Długi czas oczekiwania dobiegł końca.
Rishen.
Moje pierwsze w życiu P G A. I do tego możliwość ogrania dema Gothic Remake. I jak to wygląda? O tym właśnie chcę wam opowiedzieć.
Zmiany.
Zacznę od sztucznej inteligencji, bo tu jest naprawdę lepiej niż było na Gamescomie. Ani razu nie przydarzyło mi się, żeby przeciwnik odpuścił walkę, albo zgubił jakiekolwiek agro, czy
Kurde, to o czym on mówi, to to było w demie, którą udostępnili, że były takie dead spoty, gdzie przeciwnik nie wiedział, czy chce strzelać z łuku, czy chce bić z broni, no nie? I to doprowadzało do takich sytuacji, że można było po prostu biec do przodu, biec do tyłu, biec do przodu, biec do tyłu i trzymać go w takim dead spocie i dosłownie blokować przeciwników. Wiecie, z jednej strony to jest kurwa Gothic, no nie oszukujmy się, my tego Gothica to od dwudziestu lat kurwa niszczymy, ale z drugiej strony no raczej nie chcielibyśmy, żeby to A I było aż tak przewidywalne i aż tak głupie. No i w momencie, gdy robi się remake, masz, yy, masz multum lat progresu za sobą, pisanie gier komputerowych, więcej doświadczeń, no to nie byłby to Gothic, gdybyś nie mógł skoczyć na skałę i strzelać w kogoś łukiem przez dziesięć minut, ale z drugiej strony no też nie jest to Gothic, gdy, gdy, gdy po prostu przeciwnik stoi jak pała i nie możesz nic z tym zrobić.
kręcił się jak idiota. Przeciwnicy są agresywni, chociaż czasami zdarza się problem, że wróg zatnie się na barierce i biegnie w miejscu.
No właśnie.
Gobliny wciąż nie okrążają gracza, a idą po prostu na chama do przodu, rzucając przy tym losowo kamieniami. Można by powiedzieć, że szału nie ma, ale jest progres. A teraz najważniejszy problem, który był z Gothiciem Remake.
Ja wam powiem tak. Ja w ten progres nie do końca chcę uwierzyć do momentu, aż go nie zobaczę. I mi się wydaje, że to jest bardzo istotne. Moim zdaniem Alchemia nie udostępni już żadnego dema. Jak na razie wszystkie udostępnione materiały, wszystkie udostępnione dema wyszły im trochę bokiem. Wydaje mi się, że oni teraz po prostu zdropią tego Gothica i będą oczekiwali, że ludzie kupią to raczej w ciemno.
Jak wygląda walka? System walki wymaga czasu,
Bo teraz jest taka sytuacja, że dużo ludzi wie, jak wygląda ten Gothic. Dużo ludzi wie, że ten Gothic wymaga poprawy i demo pozwoliłoby to każdemu zweryfikować, czy te wszystkie poprawki zostały naniesione.
żeby się go nauczyć i to naprawdę dużo czasu. Animacje walki bronią jednoręczną wydają się wolne i trochę toporne, ale im dłużej walczysz i im więcej poświęcasz temu czasu, to wydaje się mieć sens.
Siema, Samuel.
Jedyny problem mam do systemu combo, bo jest totalnie nieintuicyjny. Miałem momentami sytuację, że bezimienny po prostu przerywał atak po jednym, dwóch ciosach.
Ja to słyszałem też od innych osób, które faktycznie grały w to demko, że te kombosy nie działają tak, jak powinny. Masz wrażenie, jakbyś walczył ze sterowaniem, jakbyś walczył z jakimś dziwnym nowym systemem, który wprowadzili, a nie grałbyś na nowym Gothicu.
I masz wrażenie, że system combo jest zepsuty. Tyle, że combo działa w taki sposób, że jeżeli użyjesz konkretnej kombinacji klawiszy, wykonasz dalsze ciosy. Miało być to sugerowane lekką poświatą miecza, ale nie zdołałem tego zauważyć. Na plus na pewno to, że przyjemniej uderza się młotem jednoręcznym. Jest powolny i ciężki, czujesz ten jego ciężar. Do tego nagrywają nowe animacje do mistrzowskiego stylu walki. Ale za to walka bronią dwuręczną wypada dużo lepiej.
Kombo jest płynne, a animacje są na pewno naturalniejsze niż przy walce jednoręczną. Tego przyjemne dla oka jest to, jak bezimienny obraca miecz w dłoni. Ciekawą rzeczą jest też, że bezimienny po
Kurwa, najgorsze jest to, że stary w Gothicu. To jest gra, gdzie nawet jak teraz można pomyśleć, że ten remake ma hejterów, to ci wszyscy kurwa hejterzy chcą, żeby to była jak najlepsza gra, jaka by mogła być, nie? I mi się wydaje, że to jest najważniejsze cały czas do nakreślania ludziom. Wszelka krytyka, która pada w stronę Gothica, jest krytyką spowodowana tym, że ludzie kochają tego Gothica, ludzie chcą mieć grę, do której będą mogli wracać i nie chcemy dojść do sytuacji, w której będzie trzeba kupić remake za pięćdziesiąt euro tylko po to, żeby przy kolejnym playthrough zagrać w znowu zwykłą jedynkę z unionami, no nie? Jeżeli to nie wyjdzie, no to nie wyjdzie, słuchajcie, wtedy Gothic dwa tak naprawdę remake, no nie?
wykonaniu bloku może kopnięciem przewrócić przeciwnika. Dlatego czuć różnicę między różnymi typami broni. Plusem jest też, że czuć różnicę między walką młotem, toporem i mieczem. Każdy ma własny zestaw animacji. Mi udało się przykładowo przy pomocy młota <laughs> przewrócić szkieleta. Pora teraz poruszyć temat walki dystansowej.
A ja ciekawe w sumie, czy oni to wzięli pod uwagę, czy jest bonus damage w na przykład szkielety i w golemy z broni ten, z broni obuchowej.
Co do kuszy raczej nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń. Powoli naciągasz bełt, ale obrażenia wynagradzają wszystko.
Siemanko Laselo.
Jedynie mam problemy trochę z rozrzutem, ale może to tylko moja wyobraźnia. Prawdopodobnie wystarczy się do tego przyzwyczaić. Łuk działa przyzwoicie. Na początku wolno naciąga strzały, potem z umiejętnościami idzie ci coraz lepiej i coraz szybciej. Tu też miałem małe problemy z rozrzutem, ale to mówię, może to być tylko moja wyobraźnia. Ale ogólnie do walki na dystans nie mam jakichś większych zastrzeżeń. Pozostało teraz poruszyć tylko temat magii i jest naprawdę ciekawie. W tej demówce otrzymaliśmy tylko kilka run do wytestowania. Pierwszą runą, którą wytestowałem, był lodowy pocisk. Zadaje ona mały damage, ale jest dosyć szybka i potrafi zamrozić przeciwnika. Jej styl kastowania porównałbym do magicznego pocisku Risena. Pewno wygląda to przyjemnie, gdy bezimienny raz za razem rzuca kolejne lodowe pociski.
Jezu, to animacje niektóre.
Kolejną runą, którą wytestowałem, była słynna kula ognia. Z nią mam problem taki, że długo się ładuje. Zanim rzucisz, to mija trochę czasu, ale czuć uderzenie.
Dzięki Shane za Prima.
A do tego bezimienny śmiesznie wygląda, jak ją ładuje, jakby używał, nie wiem, mocy z Dragon Balla. Na pewno nie wiem, co mam myśleć o podmuchu wiatru. Odrzuca, mało bije, ale jakoś działa, tylko dziwnie to wygląda. Za mało to wytestowałem. Na pewno sporym
Więc napisał: grałem w to demo na P G A i z moich odczuć to jest totalnie to samo demo. Zmiana, o jakich mówi, w moich odczuciach nie miało miejsca, a to, o czym mówi, to jakieś podstawowe informacje, którymi mógłbyś opisać każdy system walki w każdej grze. No i właśnie to jest ta taka sytuacja, z którą my teraz obcujemy. Ludzie mogli ograć to demo, powiedzieli, że poprawili kilka rzeczy, niektórzy ludzie mówią, że widać te poprawki, a z drugiej strony inni mówią, że kurwa, to jest to samo demo i tu chuja są, a nie poprawki.
zaskoczeniem jest bryła lodu. Działa ona zupełnie inaczej. Jest to teraz szeroki promień, który zamraża wrogi cel. Wygląda to w porządku, ale ta ikona zasięgu jest trochę dziwna. A na koniec najważniejsze z zaklęć, czyli deszcz ognia.
Damage bije porządny, tylko mam problem z efektem samego. Ten okrąg, który pojawia się wokół bezimiennego, wydaje się dziwny, ale tak.
Ten deszcz ognia na tym jednym pokazie wyglądał paskudnie na Gamescomie.
To sama magia wydaje się zrobiona w porządku
Czyli rabini są niezgodni? No to jest na pewno jeden z red flagów, jeżeli wiesz, masz tak skrajne opinie odnośnie tego, a tutaj masz no taką sytuację, że no nikt nie ma możliwości tego potwierdzenia, no nie?
i czuć ten damage i na pewno granie magiem będzie przyjemne. Zajmijmy się może teraz gameplayem. Nie mam jakichś
A wy na przykład kupujecie to, kurwa, czy nie? Ja, ja, jakie macie nastawienie?
zastrzeżeń co do wyglądu interfejsu. Wygląda porządnie i schludnie i czytelnie, a to jest najważniejsze. Jedyne, co mi dalej tak średnio pasuje, ale to już moja opinia, to paski H P, ale to szczegół. Przez to, że było tylko piętnaście minut, nie zająłem się w ogóle
Ja wam tylko powiem, że jeżeli tego nie kupujecie, to w dzień premiery odpalacie wszyscy Gothica jeden i jak najbardziej windujemy liczby z klasycznego Gothica.
otwieraniem zamków. Próbowałem, ale jakoś mi nie siadało i nie chciałem na to marnować czasu. Nie mam co do tego jakichś zastrzeżeń, nie wiem, po co robili w sumie jakąś minigierkę, ale jest okej. A trudność samego playgroundu oceniam takie pięć i pół na dziesięć. Jak już ogarniesz system walki i wiesz, czym jest Gothic, to sobie poradzisz na pewno. Na pewno zauważalny jest progres postaci między klasami, które nam dało się wybrać. To teraz pora porozmawiać o problemach, które miałem z tym demem. Moim największym nemezis tego dema były powalenia. To, że orkowe psy i cieniostwory mogły po prostu cię przewrócić.
A to też już dużo osób mówiło.
Samo to w sobie jest spoko, ale bezimienny wstaje za wolno. Zwyczajnie on ślamazarnie się podnosi. Jeżeli masz pecha, to po prostu przeciwnik cię dobije, zanim bezimienny ruszy swój tyłek.
To będzie Gothic trzy trochę, nie?
Mam nadzieję, że to zostanie poprawione, bo to musi być poprawione, bo gameplay będzie tragiczny w walce. Na pewno
A teraz zobaczcie, o czym jest mowa. Mowa jest o rzeczy, którą szłoby przetestować po pierwszym gameplayu, kurwa, po pierwszej godzinie spędzonej w tej grze. I tu trzeba zwracać uwagę na takie pierdoły, że spamujące psy cię powalają na ziemię i dobijają cię, gdy leżysz, kurwa, bo twoja animacja wstawania jest zbyt wolna.
walki z postaciami, no ale tam nie było za dużo postaci do testowania, był tylko Diego i Jan. Miałem śmieszną sytuację, że Diego po rozpoczęciu walki zaczął tylko parować moje ciosy i stał w miejscu, ale po odpowiednim zbliżeniu się zaczął atakować mnie normalnie. Nie miał na pewno tego problemu, co było w Nyras Demo, że przełączał się między broniami i nie wiedział, co ze sobą zrobić, gdy ze mną walczył. A jak wygląda poruszanie się postacią? Jest okej. Postać reaguje sprawnie, na pewno lepiej niż w Nyras Demo. Nie ma tych żadnych opóźnień przy obrotach. Skakanie wciąż wygląda trochę dziko, ale jest do przeżycia. Na pewno na plus jest to, że można wypić sobie miksturę w trakcie walki. Na pewno już nie ma tej toporności, tej opóźnień przy poruszaniu, że kręciłeś myszką, a kamera wolno obracała bohatera. Jedyny problem z animacją to miałem, jak schodziłem w dół zbocza, bo bezimienny zaczął mieszać animację, jakby nie było jakiegoś płynnego przejścia pomiędzy nimi. A jak gra prezentuje się graficznie? Na pewno nie mogę powiedzieć, że jest brzydka.
Albo na pewno nie wygląda gorzej niż Arkania. Nie wiem, skąd to w ogóle się wzięło.
Dzięki Szlufa za pierwszy miesiąc suba.
Postacie wyglądają szczegółowo i poprawnie, nie ma żadnych jakichś większych glitchy graficznych. Jedyne, co mi się wydarzyło, to jakiś momentalny, sekundowy glitch graficzny, że coś na niebiesko się podświetliło. Jedynie to jest problem z wodospadem i to widać. Wejdziesz pod wodospad i tam jest taka pikseloza. Dlatego zajrzałem do ustawień graficznych i gra była ustawiona na poziomie Gothic z włączonym F S R trzy jeden na poziomie Quality. Dziwne, że nie było wykorzystane F S R cztery, które w porównaniu do F S R trzy jest o wiele lepszy i eliminuje wiele problemów z niedociągnięciami pikselozą. Ale przynajmniej już włosy bezimiennego nie świecą od pochodni. Do tego wydaje się, że oświetlenie już działa w poprawny sposób.
Ciekawy jestem, czy to poprawili.
Normalnie już pochodnie oświetlają swój teren niż tworzyć jakiś promień dziwny. Poruszę teraz jeszcze temat dubbingu. Każdy wie, wrócił mi Jacek Mikołajczak. Czuć na pewno różnicę przez te dwadzieścia pięć lat. Brzmi inaczej niż kiedyś. Mówi trochę wolniej, tak jakby namyślał się nad słowami, które chce
Kurde, a ja się zdziwię, czy oni tego w jakimś postprocesie delikatnie nie przyspieszą, nie? Jakby go naturalnie przyspieszyli o pięć do dziesięciu procent, to mogłoby nawet nie być zauważalne, by go jakoś nie spiczowało ani nic takiego, a faktycznie mówiłby szybciej.
powiedzieć. Na pewno nie czuć tego czytania z kartki, jak
Świecące włosy i golemiarska twarz to był błąd z H D R-em, ale tam H D R nie był kurwa włączony.
to było w oryginale. Co do pozostałych postaci, czyli Diego i Jana, nie mam żadnych zastrzeżeń, brzmią idealnie. Śmiesznym elementem na pewno było to, że bezimienny głosem Mikołajczaka powiedział: Jestem Bezi. Raz jeszcze wam opowiem, że próbowałem wydostać się z tego dema i miałem śmieszny błąd, że bezimienny zaczął się trząść po wskoczeniu tam, gdzie nie powinienem się znaleźć.
O Jezu, to głupie.
Ale nie uznaję tego jako błąd, to po prostu była moja desperacka próba wydostania się i dobrze się zabezpieczyli. Nie dało się w ogóle praktycznie wyjść poza ten teren. Teraz chyba najważniejsze, czyli moje własne... I przyznam się bez bicia. Na początku byłem nastawiony negatywnie. Gdy wychodziły Gamescom, gdy wychodziły te wszystkie Nyras demo, to należałem do grupy, że to się nie uda, to nie będzie dobre. Ale po moich czterech próbach zagrania w tą grę, to naprawdę zacząłem wierzyć w ten projekt. Dosłownie nie miałem nic do roboty innego ciekawego na P G A, to łaziłem i odpalałem jeszcze raz to demo. I raz za razem grając w to coraz lepiej ogarniałem wszystkie systemy i coraz bardziej zaczęło mi się to podobać. Czekam na pewno na premierę i daję im ogromną szansę. To jest jedyna okazja, żebyśmy otrzymali Gothic Remake i wierzę, że Alchemia da radę dostarczyć coś dobrego.
Chciałbym mieć takie nastawienie.
Po prostu niech doszlifują wszystko,
Chciałbym wierzyć. Chciałbym wierzyć, ale nie jestem ślepy. Gdy moja droga jest usłana red flagami, to nie jestem kurwa naiwniakiem, nie?
nie działa, skupią się na tym feedbacku, naprawią
Ale wiecie, ja nie mówię, że to nie wyjdzie. To może wyjść, ale mamy multum red flagów, które no wskazują nam na jedno. Jeszcze mają trochę czasu.
błędy i będzie ok. Nie oszukujmy się, Gothic nigdy nie był arcydziełem, a grając w to demo
Jak to kurwa Gothic nigdy nie był arcydziełem? Gothic zawsze był arcydziełem.
czułem dosłownie ducha tego starego Goticzka dobrego i wierzę, że to będzie dobry tytuł. Jeżeli miałbym teraz wystawić
No nie gra się w ducha Goticzka, tylko się gra w Goticzka gameplayowo, w jego mechaniki, w jego systemy. I to jest najważniejsze. Nie wracasz do No, nie, nie wraca się do gierki, bo ma klimacik, wraca się do gierki bez fajną gierką, bo się w to kurwa dobrze gra.
To prawdopodobnie dałbym temu Playgroundowi siedem i pół na dziesięć. Było mało zawartości, bo przecież to tylko combat demo, ale fundament jest solidny. I teraz poruszę bardzo kontrowersyjną sprawę. W internecie pojawiło się wiele przekonań różnych osób, które znajdowały się niby na P G A i uważały, że to demo nic się nie różni, że niby ta gra jest cały czas takim samym ściekiem, jakim była. Nie wiem, może w waszych oczach będę kłamcą przez ten cały czas, co opowiadałem o tym Gothic Remake, ale na pewno nie słuchajcie tych ekspertów,
Poskrom swój język, paladynie! Jad, który sączysz, zaczyna mnie nużyć.
ludologów w internecie, którzy nie grali, ale wiedzą wszystko już o tym. Z przyjemnością nagrają setki materiałów, jaki to Gothic jest eksperymentem społecznym, jakie to jest gówno, jakie to jest marnowanie czasu.
Bo jest.
Ja sam również nie jestem ekspertem, to są tylko moje odczucia. Ale uważam jedno, po prostu poczekajmy na premierę i zobaczymy, kto miał
Nie możemy mieć, słuchajcie, takiego nastawienia. W sensie każdy może mieć nastawienie, jakie chce, ale no ile razy słyszeliśmy z jakimiś premierami takie teksty typu poczekajmy na premierę i oceńmy wtedy. Po to się wypuszcza te dema, po to się wypuszcza te trailery, żeby zdobyć informacje, żeby zobaczyć, czy nam to leży, żeby ocenić ten tytuł przed wydaniem pieniędzy. Nikt nie chce kupować kota w worku i to jest najważniejsze. I jaki był główny cel wypuszczenia demka? Zdobycie feedbacku od graczy. Więc w tym momencie mówienie graczom, że nie powinni dawać feedbacku, to jest największa głupota. No bo wtedy ta Alkimia nie powinna wrzucać, stary, w ogóle jakiejś ankiety do wypełnienia. Czyli z jednej strony jest wypuszczana ankieta, oczekuje się od graczy tego feedbacku, ale ludzie, którzy bronią tytułu, mówią, a nie, poczekajmy na premierę, może będzie dobrze na premierę, no nie?
rację. Może ci eksperci mieli rację i okaże się, że Gothic Remake jest totalnym
Zawsze, kurwa, jak na razie mieli rację ci eksperci. Pragnę to tylko, kurwa, zaznaczyć.
ściekiem i się nigdy więcej nie sprzeda i nie pojawi się więcej części. Ale tego jeszcze nikt nie wie i zostaje tylko czekać na to, co nam pokaże Alkimia na premierę. Na koniec jeszcze raz wspomnę, to były tylko moje odczucia, nie żadna recenzja, ani nic, ani żadna ostateczna prawda, której macie wyznawać i wierzyć. Każdy przecież ma własne zdanie i każdy może wyrazić to w komentarzach pod tym filmem. W opisie zostawię na pewno link do pełnej dokumentacji, którą stworzyłem w pociągu i moje wszystkie przemyślenia, bo tego nie dało się po prostu przedstawić w filmie. To by było na tyle.
Czy te dema i trailery nie są właśnie po to, żeby budować hype? Jeżeli to wygląda średnio, to trzeba o tym mówić, bo dla devów to może być gra roku, a dla graczy kompletne gówno. No i widzisz, no i do, takiego, do, do takiego momentu my dotrwaliśmy, no nie? W sensie, mi się wydaje, że tutaj warto byłoby wysłuchać drugiej strony i zastanowić się, w jakim celu tak jakby druga strona wychodzi z takiego założenia. No bo jeżeli na przykład teraz zapytałby mnie ktoś, dlaczego jestem krytyczny względem Gothica, dla, dlaczego ja analizuję ten gameplay po klatkach, dla, dlaczego przyglądam się każdej najmniejszej pierdole, to ja wam mogę odpowiedzieć bardzo prosto. Zależy mi na tym, żeby ten Gothic był dobry. Zależy mi na tym, żeby zwiększać świadomość graczy względem tego, jakie wychodzą tytuły, na co patrzeć i jak kurwa świadomie podchodzić do gier, jak szukać tych gier, które są dobre, Jak szukać no, najlepszych tytułów finalnie i wydawać pieniądze w najlepszy sposób na najbardziej jakościowe produkty, które was będą cieszyć nie na jeden gameplay, a na tych gameplay dwadzieścia, trzydzieści lub kurwa trzysta. A z drugiej strony, jeżeli byśmy się zastanowili, no to mi się wydaje, że głównym argumentem przemawiającym za tym, co mówią ci ludzie, żeby poczekać do premiery, jest to, że są zirytowani zabijaniem hype'u. Bo to są ludzie, którzy są napaleni na gierkę, chcą ją ograć, tylko że wszyscy im na przykład mówią, że jest trochę inaczej, że nie powinni się tak napalać, że powinno się trochę wstrzymać, że powinno się o tym podyskutować, porozmawiać, przesłać jakiś feedback. No i to, no moim zdaniem jest już podejście takie dziecinne, no bo no najprościej byłoby to odbić pytaniem, co w takim razie wnosi takie podejście? Bo to podejście, moim zdaniem, no nie wnosi za dużo. To podejście wnosi to, że kupisz tytuł i się będziesz cieszył z tytułu, który ogrywasz, który tak naprawdę nie jest dobry. Ale czy z drugiej strony potrzebujesz kogokolwiek, żeby ci powiedział, że możesz się kurwa dobrze bawić? No nie. <laughs> Więc to są ludzie, którzy moim zdaniem bardzo mocno pokazują, że łatwo jest z nimi manipulować za pomocą opinii publicznej i dają się dosłownie nabierać na to, które produkty im się podobają, które produkty im się nie podobają. Którzy mają problem z określeniem sytuacji, czy oni spędzają fajnie czas w grze, której ktoś nie lubi. No ale to już jest wtedy no, raczej bardzo mocno kwestia związana z pracą nad sobą, a nie nad tym, co mówi ktoś inny, prawda?
Wreszcie spełniłem moją prośbę z Discorda. Pozdrawiam również wszystkich z Discorda Gothic Community. To było na tyle. Pozdrawiam was.
Pozdrawiam, pozdrawiam bardzo miło. A powiedzcie mi w komentarzach, co wy o tym myślicie. To mnie najbardziej ciekawi. Jakie wy macie podejście do tego Gothica. Kurwa, no tutaj... No ja jestem, ja jestem osobą, która musi coś zobaczyć, żeby w coś uwierzyć. Puste słowa, że jest lepiej, do mnie nie przemawiają. Jeżeli ja miałbym decydować, czy kupuję ten tytuł na podstawie tego, no to no nie daje mi to zbyt dużej ilości informacji, by podjąć jakąś świadomą decyzję. Nie wiem jak wy.